Cześć kochani, na wstępie chciałam Was od razu przeprosić, że jakiś czas nie wrzucałam filmów. Złożyło się na to kilka spraw, a przede wszystkim taka, że zmienialiśmy dietę. Potrzebowałam czasu, żeby się w tym wszystkim odnaleźć, zastanowić się, czy chcę o tym mówić, czy chcę o tym pisać. Ale tak, wracam do żywych. Pokażę Wam dzisiaj taki bardzo prosty przepis, który ostatnio często robię. Będzie to ryba w sosie maślanym. Tutaj akurat mam łososia, ale nada się również inna biała ryba. Jest to przepis, który nada się zarówno na dietę S C D, jak i na dietę keto, na której ostatnio jesteśmy. Ja przestawiłam Kacpra na tą dietę, bo chcę troszkę dalej iść do przodu z jego rozwojem, a dieta S C D na razie nie robi tam żadnych, nie widzę żadnych dalszych postępów na niej. Gdy przeanalizowałam sobie ostatnio, jak się żywiłam przez całe swoje życie, to stwierdziłam, że zdecydowanie w mojej diecie było za mało tłuszczu, a tłuszcz, jak wiadomo, jest potrzebny do prawidłowego działania hormonów, do rozpuszczania witamin A, D, E i K oraz spełnia również wiele innych ważnych funkcji w organizmie. Podlinkuję Wam kilka filmów, które tłumaczą dokładnie, na czym polega dieta ketogeniczna. Tutaj jest na to za mało miejsca i czasu. No więc wracamy do przepisu. Rybę posoliłam i popieprzyłam z obu stron. Teraz y, wzięłam patelnię. Jeżeli jest to patelnia ze stali nierdzewnej, najpierw muszę ją dokładnie rozgrzać i dopiero na rozgrzaną dodaję dużą łyżkę masła i łyżkę oliwy. Na rozgrzany tłuszcz kładę rybę i smażę po kilka minut z każdej strony. W czasie, gdy ryba się smaży, przygotowuję dodatki. Jedną czerwoną cebulę kroję w kostkę. Ja się tu trochę zagadałam przez telefon i ryba z jednej strony trochę za bardzo mi się przysmażyła. Nie ma takiej potrzeby. Przełóżcie ją na drugą stronę trochę wcześniej. Potrzebne też będzie kilka suszonych pomidorów. Kroję je w mniejszą kostkę. Biorę trzy obrane ząbki czosnku i siekam w plasterki. Gdy ryba jest już całkowicie usmażona, ściągam ją na chwilę z patelni. Teraz to, co na niej zostało, posłuży nam jako podstawa do sosu. Dodaję pokrojoną cebulę i smażę na złoty kolor. Dodaję sowitą łyżkę masła. Wrzucam suszone pomidory i czosnek.
Dodaję kolejną łyżkę masła. Dorzucam posiekaną natkę pietruszki. Wciskam też sok z połowy cytryny. Trafiła mi się wyjątkowo twarda sztuka, prawie nie mogłam zgnieść. Widać, jak mięśnie mi pracują. Ok, na filmie tego nie ma, ale tak naprawdę dodałam tutaj jeszcze dwie łyżki masła na sam koniec. Sos jest gotowy, wykładamy. Nie wyobrażacie sobie, jak to pachnie i jakie jest smaczne. Życzę smacznego i dbajcie o to, co jecie.